Niemowlak leżał luzem na tylnym fotelu. Matka, która prowadziła, teściowa siedziała obok, odwróciła się, bo dziecko zapłakało, rozumiesz? I pociągnęła kierownicę. Z Krzysztofem Hołowczycem, oczywiście na autostradzie w Niemczech, Nissan G T R trzysta dwadzieścia, ponad trzysta dwadzieścia na godzinę.
G T R-em?
Jadę środkiem drogi i słuchaj, normalnie nagle z podporządkowanej, spod znaku stop, gdzie wiem, jeszcze raz powtarzam, jest znak stop, wyjeżdża mi pełną bombą drugi samochód. I ja mówię do siebie, ułamek sekundy, no nie.
Dziś moim gościem będzie prawdziwa legenda, pilot rajdowy Maciej Wisławski, niegdyś właściciel najsłynniejszego wąsa w polskim motorsporcie. Dziś wąsa już nie ma, ale poza tym niewiele u Wiślaka się zmieniło wraz z upływem lat. Najsłynniejszy pilot rajdowy w naszym kraju ma na swoim koncie kilka tytułów Mistrza Polski, a także, uwaga, tytuł Mistrza Europy zdobyty wspólnie z Krzysztofem Hołowczycem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Choć skończył już osiemdziesiąt lat, dalej jest czynnym sportowcem i pilotem rajdowym.
No, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry, dzień dobry. No nie no, drodzy Państwo, jak Krystian Plato <laughs> za kierownicą taksi turbo czy turbo taksi, to wiem, turbo taryfy, to wiem, że czeka mnie przyjemna i bezpieczna podróż.
Turbotaryfy. No myślę, że to będzie jeszcze przyjemniejsza podróż. Na pewno dla mnie i na pewno dla was, drodzy widzowie. Maćku, zapinamy pas i startujemy przed siebie, co?
Już, kochany. Ty nawet nie musisz im przypominać, kochany.
No, oczywiście.
Pamiętaj, jest odruch, nad którym pracuję w szkołach doskonalenia taktyki jazdy. Zapamiętajcie, parę rzeczy bardzo ważnych, żeby wprowadzić sobie fazę odruchów.
Czyli właśnie zapinanie pasów bezpieczeństwa.
Jedziemy. I kochany, tak, tutaj sto metrów prosto na oporze w lewo.
<laughs> Już się zaczyna. sto metrów prosto, na oporze w lewo.
Czyli opór to jest skrzyżowanie, Krystian, w kształcie litery T. Dalej nie można, bo kamienica.
Okej, kamienica, czyli w sensie budynek.
Dokładnie, no.
Okej, to jedziemy tutaj w tym...
No teraz dwieście metrów prosto i też na oporze taki lewy pod kątem prostym, czyli lewy zakręt trzy, czyli kąt prosty, dziewięćdziesiąt stopni. Zaraz zobaczysz, to jest obraz drogi, który ci teraz mówię, kochany kolego. Obraz trasy. Patrz, zobacz, widziałeś?
Ja tu widzę... No tak.
dwieście było, było i masz zakręt pod kątem prostym, czyli lewy trzy.
Jest.
Ja się odwołuję do twojej wyobraźni. Pamiętaj, kierowcy rajdowi to są dla mnie przegoście, jak to wy młodzież mówicie.
Ja nigdy tego nie rozumiałem.
Ludzie o niesamowitej wyobraźni.
Ja nie, nie potrafię zrozumieć, dlaczego wy sobie nie tłumaczycie, nie wiem, prosto, w lewo, ostry w prawo, a nie jakiś lewy pięćdziesiąt cztery, ciąć, nie ciąć.
No tak, ale to jest, słuchaj, to jest, kochany, to jest jak gdyby taka nasza no, nomenklatura, którą świetnie my rozumiemy.
Dobra, ciąć, nie ciąć, nie ciąć.
Teraz na oporze, na stopie w prawo.
Okej.
Maciek, czego słucha pilot rajdowy w samochodzie? Bo zazwyczaj wszyscy, którzy jadą z tobą, słuchają ciebie, a ty jak jedziesz sam, to czego słuchasz?
Ja jak jadę sam?
Aha.
Słuchaj, no mam jakieś tam takie, wiesz, kilka ulubionych stacji, zależy od tego, co akurat sobie na przykład, no, jaka tam muzyka leci. No, ja jestem człowiekiem, który nie ma jakichś specjalnie takich wy-, wyrafinowanych gustów. No, y, ważne, żeby mnie się coś podobało.
Czyli słuchasz radia.
Słucham radia, słucham normę komunikatów drogowych, bo to jest ważne, bo ja jeżdżę zawsze tak zwaną prędkością przyjemną, y, czyli jadę tak, żeby w atmosferze dla mnie, y, w aucie, które jest dla mnie przedłużeniem domu, była taka komfortowa atmosfera, czyli spokój, luz, jakaś dobra, delikatna muzyczka, informacje, czyli wiedza o tym, co mnie czeka. Także słuchaj, normalnie ja nie mam specjalnie jakichś takich, wiesz, tych wymagań. Ma być dobra, przyjemna, łatwa muzyka. I komunikaty oczywiście drogowe.
Maciek, kobiet o wiek się nie pyta, ale ciebie muszę zapytać, bo dla mnie zawsze jest to niesamowite, ile ty masz lat i jak wyglądasz.
Słuchaj, tak zapytałeś mnie o ten, o ten wiek. Słuchaj, wydaje mi się, że na pewno tutaj no, główny sukces leży w tym, że mam kontakt między innymi z tak młodymi ludźmi jak ty, których wokół mnie jest naprawdę gro.
Aha.
Ja sobie poruszam się cały czas w sensie pracy, współpracy z ludźmi trzydzieści plus, czterdzieści plus, więc ludzie ode, ode mnie dwukrotnie, nieraz no. trzykrotnie młodszymi, rozumiesz? I wydaje mi się, że to jest bardzo ważne. I wjeżdżamy teraz sobie do Puszczy Bolimowskiej, to jest ściana Puszczy Bolimowskiej, piękny, ogromny kompleks leśny pod Skierniewicami. Skierniewice przylegają właśnie do Puszczy Bolimowskiej i tutaj, Krystian, od tego asfaltu, którym jedziemy, w lewo, w prawo są piękne linie leśne, takie szutrowe, piaskowe, słuchaj, twarde. Tu na przykład patrz w lewo, tutaj mam, w lewo widzisz taka linia leśna, widzisz piękny szuter. I ja po tych liniach jeżdżę, słuchaj, codziennie jak jestem w Skierniewicach, jak nie leje deszcz, bo jak pada, to jadę, jak leje, nie jadę i jak jest świeży opad śniegu, też nie jadę.
Rowerem.
Ja dzień w dzień, jak jestem w Skierniewicach, no niestety sporo wyjeżdżam, to tutaj po tych liniach jeżdżę.
Codziennie.
Jeżdżę około dwóch godzin, rozumiesz? I to też dla mnie jakby kolejny przyczynek do tego, że jest taka, no, moja forma fizyczna, która pozwala mi na wstanie i zajęcie miejsca siedzącego, pozwala mi na wejście i wyjście do i z samochodu rajdowego, co nie jest wcale takie łatwe. I tak a propos, a propos rajdów wspomniałem, to powiem Ci, na pewno bardzo dużo pomaga w utrzymaniu jakiejś takiej tej formy no, psychicznej, właśnie to moje takie czynne uczestnictwo od tylu, tylu lat, od prawie pięćdziesięciu lat w rajdach. Ja prawie całe te pięćdziesiąt lat spędziłem na tym prawym fotelu, na Słuchaj, na róż, w różnych epokach jak gdyby, słuchaj, tych rajdów samochodowych, bo ja mogę powiedzieć, że jestem pilotem, który przetrzymał kilka epok, rozumiesz? To nie to, że tam okresów, rozumiesz?
Mhm.
To są epoki, epoka małego Fiata, epoka e, Poloneza, epoka topowego auta profi rajdowego Volkswagena Golfa G T I szesnaście V, epoka Toyoty Celiki N-grupowej, epoka Celiki pełnej A-grupowej, e, e, epoka samochodów W R C, także widzisz, to są epoki. I niewątpliwie powiem Ci, że tutaj takie bycie w sporcie ekstremalnym, jakim są niewątpliwie rajdy samochodowe, no, powoduje u człowieka, każdego uczestnika jakieś takie, no ja wiem, takie wysokie obroty, jeżeli chodzi o działanie twojego mózgu, twojej głowy, wiesz?
Okej.
I to jest, wydaje mi się, też jakiś taki przyczynek do tego, że ja mogę z takimi młodymi jak ty ludźmi sobie normalnie, bardzo jakoś tak, wiesz, rzeczowo, yy, yy, miło i przyjemnie pogadać, widzisz? Także to jest, wydaje mi się, tutaj to, to, to kilka takich bardzo ważnych aspektów, które powodują to, że ja sobie normalnie jestem przez was jak gdyby, no, jak gdyby akceptowany, tolerowany.
Czyli prawo jazdy robiłeś jakieś sześćdziesiąt lat temu.
Słuchaj, nawet więcej, bo miałem szesnaście lat, jak robiłem prawo jazdy, pierwsze prawo jazdy na motocykl, byłem jeszcze w liceum, miałem szesnaście lat, to kochany normalnie policzę, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć lat temu.
O, super, super.
I słuchaj, i, yy, yy, słuchaj, to było prawo jazdy na motocykl, jeszcze byłem w liceum.
Pamiętasz, co to był za sprzęt? Jakaś S H L K? Okej.
To było prawo jazdy na motocykl, potem sobie, wiesz, mój brat, który starszy ode mnie, który miał swój prywatny samochód, parę lat później y, była taka możliwość, że jak y, miałeś już prawo jazdy niższej kategorii, to y, mogłeś zdać tak eksternistycznie, no bo tą bazę w postaci znajomości przepisów i tam w ogóle budowy silnika i tak dalej, i tak dalej miałeś, to tylko wystarczyło zdać egzamin z jazdy, więc ja, ponieważ miałem dostęp do samochodu i mogłem rzeczywiście pojeździć samochodem tak no prywatnie, to jako ekster zdałem sobie normalnie po paru latach, czyli miałem powiedzmy około dwudziestu, dwudziestu jeden lat, egzamin na prawo jazdy, no obecnie to się nazywa kategoria B, prawda?
Jasne.
Potem w czasie studiów, bo ja sobie, Krystian, studiowałem na S G G W Wydział Ogrodniczy i wszyscy studenci, studentki wydziałów, słuchaj, na S G G W mieli jak gdyby no, obowiązek y, robienia egzaminu na prawo jazdy ciągnikowe, czyli kategoria T, więc jeszcze mam kategorię T i jeszcze później, potem jak już tak no, zaczął się ten <laughs> polski, polski small business, czyli ja już miałem też szklarnię, czasami potrzebowałem auto z przyczepką, to jeszcze mam kategorię, zdałem i mam kategorię B plus E, czyli auta tam chyba do trzech i pół tony z przyczepką, jakoś tak to mniej więcej to wygląda.
Okej.
Także mam kilka tych kategorii, <laughs> nie mam tylko na samochody ciężarowe, na autobusy, na ciągniki siodłowe, no ale to właśnie w mojej pracy <laughs> nie, nie jest mi tak naprawdę w ogóle potrzebne.
Nie jest potrzebny. A pamiętasz, za sterami jakiego auta robiłeś właśnie prawo jazdy na kategorię B?
Co to był za samochód?
Ja na kategorię B robiłem na samochodzie Warszawa. No to były lata przecież, no to były lata, jeszcze nie było nawet polskiego Fiata, bo przecież produkcja polskiego Fiata ruszyła w końcówce lat sześćdziesiątych, prawda, jakoś tam sześćdziesiąty ósmy, siódmy, ósmy, prawda, a ja tuż wcześniej robiłem jeszcze na samochodzie Warszawa M dwadzieścia.
Nie było Fiata, tak.
Już tą, tą Warszawą, słuchaj, która miała, już z tyłu nie była takiej typu w cudzysłowie hatchback, tylko już miała ten kufer.
Okej. A czym teraz jeździsz, jeśli można zapytać?
Teraz, teraz ostatnio jeździłem Cuprą Formentor i Seatem Leonem Cupra, właśnie Leonem Cupra.
Tak.
Dla mnie ten Formentor to jest auto, wydaje mi się, idealnie trafione akurat teraz w taką niszę dla ludzi dość młodych. No ja niestety akurat jestem no, dużo, dużo starszy niż grupa, do której to jest adresowane, ale naprawdę tak, do takich ludzi, jak to się mówi, z nerwem, z zębem, ludzi, którzy lubią taką, no, troszkę taką dynamiczną jazdę, elegancję, dokładnie, właśnie, o, to, tak, ja się mówię, o, mój target, prawda, ludzi, <laughs> dokładnie tak, no.
Czyli twoi znajomi po prostu. <laughs> Czyli to jest, tak, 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 <laughs> auto, auto dla twoich znajomych, dlatego właśnie śmigasz Formentorem, bo
No, a teraz jeszcze drugie, drugie auto dostałem do takiego właśnie zapoznania się, mianowicie Leona Cuprę. No też świetny samochód, idealna baza, czyli silnik, napęd, wszystko identyczne jak w tym Formentorze, Formentor Cupra, tylko tyle, że no trochę mniejszy samochód.
teraz płynnie możemy przejść do kolejnego pytania, no bo tego Formentora, którym jeździłeś, już tak naprawdę nie ma, bo kilka dni temu, nagrywamy to pod koniec grudnia, auto zostało dość poważnie rozbite.
No tak, no rzeczywiście dokładnie sprawdza się ta moja, ten mój apel właściwie, który kieruję na każdym jakimś takim spotkaniu w szkołach doskonalenia techniki jazdy, gdzie ja do tych uczestników tych właśnie takich warsztatów, zajęć mówię, że słuchajcie, naprawdę, jeżeli prowadzicie auto, jeżeli jesteście uczestnikami w ruchu drogowym, to naprawdę bardzo was proszę, cały czas bądźcie naprawdę skupieni, bądźcie przygotowani do tego, że w każdej sekundzie i na każdym metrze naszej drogi może się zdarzyć coś niewiarygodnie nieprawdopodobnego. Tego nikt nie wymyślił, tego nie przewidzicie, dlatego wasza koncentracja, wasze skupienie, wasza wyobraźnia, yy, wasza podzielność uwagi muszą pracować na najwyższych, na najwyższych obrotach.
A co się stało?
Ja, Krystian, ja jadę główną, rozumiesz? No, ale droga jest wojewódzka, główna i jest skrzyżowanie, które ja znam świetnie, bo ja tam jeżdżę dwa razy w tygodniu właśnie do Łodzi, do Bednarka albo do Wordu, do mojej pracy, prawda? I słuchaj, i normalnie jest skrzyżowanie z drogą podporządkowaną, gdzie ja wiem, że jest stop, wielki stop, rozumiesz, na tej podporządkowanej. I słuchaj, normalnie dojeżdżam do tego skrzyżowania, jadę środkiem, bo ja mam taki zwyczaj, słuchaj, no może to nieelegancko zabrzmi, ale to jest bezpieczne, to jest sprawdzone. Jadę środkiem drogi, jeżeli nic przeciwka nie jedzie, nikogo nie denerwuję, to wtedy zawsze mam możliwość manewru, metr w lewo, dwa metry w prawo. Jadę środkiem drogi i słuchaj, normalnie nagle z podporządkowanej, spod znaku stop, gdzie wiem, jeszcze raz powtarzam, jest znak stop, wyjeżdża mi pełną bombą Drugi samochód. I ja mówię do siebie, ułamek sekundy, no nie. No i oczywiście no, odbiłem odruchowo zupełnie, odbiłem troszeczkę w lewo, dzięki temu y, ci ludzie y, nie dostali, jak to się mówi, strzała w bok samochodu, to by było dla nich bardzo niebezpieczne. Tylko ja dostałem uderzenie w lewy, w lewy tył, obróciło mnie, no wiadomo, przy obrocie, przy tak zwanym spinie tracimy największą, największą jak gdyby część energii. To jest bardzo dobre. Takie obrócenie się na drodze powoduje ogromną, ogromną utratę tej prędkości.
Mhm.
No także to bardzo mnie zwolniło. Już tak miękko bardzo, no wiadomo, po wypadkowej, zepchnięty do rowu, jak gdyby, prawda, przez ten samochód, który mnie uderzył, auto lekko wydachowało. No także to był taki miękki, miękki wypadek.
Stało się coś poważnego tobie?
No wypadek wyglądał bardzo poważnie, ale no dzięki temu, że ja rzeczywiście byłem cały czas skupiony, że jednak uciekłem z tej linii strzałów ten drugi samochód, który wymusił, który wyjechał niespodziewanie, to dzięki temu to się skończyło tak naprawdę, no bezboleśnie właściwie.
I czy to był jeden z poważniejszych, z poważniejszych wypadków?
Jeden z dwóch bardzo poważnych wypadków w takim moim tym prywatnym, cywilnym ruchu.
Bo wiadomo, że w rajdach, tak, tak, bo w rajdach to tych wypadków z każdym kierowcą jest pewnie naście.
<laughs> Dokładnie.
Kilka sezonów jazdy, kilka sezonów, kilka, kilkanaście lat jazdy jako pilot rajdowy z najlepszymi kierowcami rajdowymi w Polsce, no a wiadomo, no oni muszą jechać szybko. Tam minimalny błąd powoduje, że kończy się już, e, no wypada się z drogi, tak?
Tak, dokładnie, bo to jest jazda właśnie czasami nawet poza marginesem, prawda? Bo rajdy to jest naprawdę taki sport o tyle właśnie, to jest piękne, nie, nieprzewidywalny czasami, w niektórych momentach jest nieprzewidywalny.
Jeśli chcesz być najlepszym, musisz ryzykować.
Tu mam na myśli głównie przyczepność nawierzchni. No nie jesteś w stanie przewidzieć, co jest za tymi krzakami, co jest za tym zakrętem, co jest za tą skałą, co jest za tą barierą, prawda? I nie wiesz, jak to jest, a oni wszyscy jadą naprawdę bardzo szybko, aczkolwiek no, mają predyspozycję, mają wielki talent, mają wielkie umiejętności, ale niemniej jednak czasami gdzieś tam te kilka centymetrów, to sobie kilka centymetrów zabraknie.
Wspomniałeś, że ten wypadek, który miałeś ostatnio za sterami Formentora, był jednym z dwóch najpoważniejszych, a ten pierwszy, możesz coś o nim, o nim powiedzieć?
Pierwszy, słuchaj, to było w dwa tysiące ósmym roku, więc powiedzmy te kilkanaście lat temu wracaliśmy z tak, no, taki rodzinny wyjazd, długi weekend majowy na Roztocze. To jest przepiękny taki kompleks, ogromny kompleks leśny, rezerwat, Puszcza Roztoczańska, niedaleko między Biłgorajem a Zamościem.
Lub Lubelszczyzna.
Tak, między Biłgorajem a Zamościem wracaliśmy i pada deszcz. Ja jadę jako pierwsze auto w kolumnie, bo no nie można się wyprzedzać, nikt nikogo nie wyprzedza, bo tam około dziewięćdziesiąt na godzinę, ulewa, straszny deszcz. I naprzeciwko nadjeżdża też kolumna. I z tej kolumny, a może trzecie, może czwarte auto, jak ja jestem na wysokości pierwszego, wypada mi taki malutki Opelek Agila chyba, taki mały ten taki kompaktowy wanik niby, prawda? <laughs> I bokiem leci na mnie. Więc ja oczywiście też odruch, pełne hamowanie i uciekam w prawo. I wyobraź sobie, że Dostałem takie, taką obcierkę właściwie, która mnie zepchnęła do rowu, yy, słuchaj, yy, w tylnią brewkę błotnika. Wyobrażasz sobie, gdybym ja nie zareagował o pół sekundy wcześniej, nawet może mniej niż pół sekundy, to ten samochód, który leciał bokiem na mnie, by dostał sobie normalnie uderzenie moją pełną, około dziewięćdziesięciu na godzinę w bok.
Muś...
Tam były dwie kobiety i niemowlak. Ja jestem przekonany, Krystian, tak jak znam mniej więcej te siły, jakie występują przy tych prędkościach. Słuchaj, to te osoby nie miały szans na przeżycie, na pewno. To auto, które było prowadzone, które spowodowało tą właśnie katastrofę, no słuchaj, to naprawdę było tak, że niemowlak leżał luzem na tylnym fotelu, matka, która prowadziła, teściowa siedziała obok, odwróciła się, bo dziecko zapłakało, rozumiesz? I pociągnęła kierownicę. I to auto wpadło w poślizg i bokiem leciało na mnie, poza wszelką kontrolą. Taki niesamowity zbieg okoliczności. Dokładnie patrz, to co powiedziałem przed chwilą. W każdej sekundzie i na każdym metrze naszej drodzy, drogi może się zdarzyć coś absolutnie zaskakującego.
Maciek, uczysz innych kierowców, jak jeździć bezpiecznie, a czy tobie też się zdarza czasami kolekcjonować punkty karne? Pamiętasz swój najwyższy mandat?
No tak raczej, raczej ja, ja jeżdżę, ja jeżdżę, ja ci wspomniałem, jeżdżę prędkością przyjemną. Ja jeżdżę tak sobie naprawdę, no, no czasami zdarzy mi się oczywiście e, najechać, jak to się mówi, kołem na podwójną ciągłą, bądź, bądź tak słuchaj, bądź czasami gdzieś tam się nawet może coś tam się lekko zdekoncentruje, co nie powinno mieć miejsca absolutnie.
Jesteśmy tylko ludźmi.
No, że tam pojadę powiedzmy te piętnaście dwadzieścia szybciej, to słuchaj, normalnie gdzieś tam no czasami no, zdarza się, zdarza się, no ale nie mam jakichś takich no, totalnych wpadek, żeby gdzieś tam jakieś tam, wiesz, no piętnaście punktów, jakieś dwa tysiące mandat karny, nie, nie. Gdzieś tam jakieś sto złotych, dwa punkty karne, także to są takie, no jak to się mówi, nawaciki wykroczenia. Krystian, bo moja filozofia jest taka, żeby jechać w ten sposób, żeby nikomu nie przeszkadzać, rozumiesz? Czasami może te parę, te, te dziesięć piętnaście szybciej, czasami gdzieś tam, no na tą, jak powiedziałem, na tą podwójną ciągłą gdzieś tam najadę, wyprzedzając, prawda, uciekając jakby na swój pas, ale słuchaj, to na pewno w niki, nikomu w niczym nie przeszkodzi. Bo kochany, to jest moja filozofia jazdy, prędkość przyjemna.
Czy pamiętasz najszybsze auto, takie cywilne, jakim jeździłeś? Nie, może miałeś okazję pojeździć jakimś szybkim Porszakiem, Lambo albo Ferrari?
Yy... Słuchaj, yy, tak, no z Krzysztofem Hołowczycem, oczywiście na autostradzie yy, w Niemczech, Nissan G T R, yy, trzysta dwadzieścia, ponad trzysta dwadzieścia na godzinę.
G T R-em?
bo tam można. I na torze w Poznaniu, druga taka naprawdę piękna, no bardzo unikalna przygoda, bo to było, to był jubileusz współpracy wielkiej firmy, wielkiego koncernu paliwowo-olejowego z Ferrari. No tą nazwę muszę wymienić.
Jasne.
I takim gościem specjalnym był Michael Schumacher. Miało to miejsce kilkanaście lat temu, jeszcze przed jego wypadkiem. No, no gość genialny, geniusz absolutny, geniusz totalny.
Poważnie? Jeździłeś z Szumim?
I słuchaj, i on był gościem specjalnym. I ja z ramienia T V N-u, który obsługiwał medialnie tą imprezę, ten jubileusz na torze Ławica w Poznaniu, byłem zaproszony do przeprowadzenia, do przeprowadzenia z Schumacherem tak zwanego exclusive interview, interview, czyli tylko nasze kamery i tylko ja i Schumacher.
Jasne.
Bo potem jeszcze była konferencja prasowa dla różnych dziennikarzy, tam około dwudziestu osób, każdy tam jakieś tam niektórzy zadawali pytania, a my mieliśmy takie pięć minut tylko twarz w twarz. I on mnie zapytał na koniec tego wywiadu, czy ja znam ten tor. Ja mówię, że nie, że tutaj nigdy nie jeździłem, aczkolwiek no, nie było to do końca prawdą, bo tam kiedyś jechałem do Automaniaka, nagrywaliśmy w pucharze Kia Picanto, startowałem tym takim tak zwanym wipowskim tym egzemplarzem, też ciekawa przygoda, no ale powiedziałem, że nie jechałem, no bo co to za, za jazda, prawda, tam wiesz, Kią Picanto.
Okej.
No i słuchaj, i on mówi, a czy chcesz się przejechać? Ja mówię, bardzo chętnie, e, to musisz być czternasta, tam czternasta dwadzieścia cztery w tym pit stopie, bo ja czternasta trzydzieści zawożę pięciu, po jednym okrążeniu pięciu super V I P-ów tej firmy olejowej, a słuchaj, a kilka minut możemy się przejechać, możesz się ze mną przejechać. I powiem Ci, Krystian, że dla mnie no, to była no, okazja niesamowita, unikalna absolutnie, bo jest naprawdę, nie wiem, może z dziesięć osób w Polsce, dziesięć na tyle milionów, które miały naprawdę niesamowite doświadczenie, niesamowitą przyjemność, słuchaj, no, siedzenia obok Michaela Schumachera w Ferrari F czterysta trzydzieści na torze, na zamkniętym torze w Poznaniu. I wyobraź sobie, co ciekawe, pierwsze kółko pojecha-, pojechaliśmy tak w miarę szybko, ale tak, wiesz, bez napadania. Słuchaj, no oczywiście tam <clears throat> odbywają się wyścigi, te Mistrzostwa Polski wyścigowe, prawda? W, tam, W, coś tam R S M P, prawda?
No są różne, tak, tak.
No i słuchaj, i normalnie ktoś tam, gdzieś tam mierzyli nam potem czasy i wyobraź sobie, że my Ferrari z salonu, jak to się mówi, spółki, normalnie dżinsy, buciki sportowe, koszulka polo, na luzie, bez hełmu, bez niczego, słuchaj, auto normę podstawione, niegrzane opony, nieprofesjonalnie przygotowane do sportu, tylko auto, auto normalne, salonowe auto, rozumiesz? I dwóch gości w samochodzie. Słuchaj, no nie uwierzysz, on miał czasy porównywalne z najlepszymi czasami, jakie uzyskiwali ściganci profesjonalnymi samochodami wyścigowymi na tym torze.
Będąc profesjonalnie przygotowani do tego y, toru, do tych zawodów, słuchaj, znając ten tor jak własną kieszeń, rozumiesz? A Schumacher tam zrobił tylko jedną rundę i potem pojechał dwie rundy szybciej. I wyobraź sobie, jak to świadczy niewiarygodnie o tej dozie talentu, o tym poziomie talentu takiego gościa, który nazywa się Michael Schumacher. I teraz nie dziwmy się, że to jest, słuchaj, wielokrotny mistrz świata, wyścigowy mistrz świata, mistrz Formuły jeden, gość, który miał tam osiemdziesiąt kilka tych pole position, słuchaj, i tak dalej, i tak dalej. Tam do tej statystyki dokładnie nie znam. Wiem, że to jest właściwie prawie, prawie że nie do pobicia.
Czy człowiek, który ma na swoim koncie tytuły mistrzowskie w Polsce, w Europie, w Stanach Zjednoczonych, jeździł po torze w Poznaniu z Michaelem Schumacherem, ma jeszcze jakieś motoryzacyjne marzenia? Motoryzacyjnie marzysz o czymś?
<laughs> Słuchaj, Krystian, jeżeli chodzi o na przykład jakieś marzenia odnośnie marek samochodów, to nie, bo ja zetknąłem się naprawdę z dziesiątkami marek, z setkami modeli, rozumiesz? Także sobie naprawdę dla mnie e, każdy samochód, który jest autem bezpiecznym, który stwarza mi, no ty znasz moją filozofię, stwarza mi te warunki przedłużenia domu, przedłużenia gdyby fotela wygodnego czy kanapy w domu, to jest samochodem bardzo dobrym, rozumiesz? W tej chwili nie ma złych samochodów, bo w tej chwili jest taki od wielu lat, taki poziom do wykonania tych samochodów, że właściwie z wyjątkiem jakichś przypadków takich naprawdę zupełnie przypadków przypadkowych, taka dobra zbitka słów. Słuchaj, to naprawdę te samochody no, stanowią, stanowią, wydaje mi się, dużą, dużą taką no, przyjemność dla użytkowników, wiesz, także marzeń jako takich to, to nie mam.
A czy jak...
Słuchaj, poza tym ja ci powiem, ja mam y, Syrenę Bostos, która ma czterdzieści jeden lat, jest bardzo ładnie odrestaurowana przez moich przyjaciół, przez moich sympatyków jak gdyby, no, przez kolekcjonerów, przez takich oldtimerowców. I słuchaj, powiem ci, że jazda taką syreną daje ci też ogromną satysfakcję, tak rozszerzę trochę jak gdyby tą moją odpowiedź na twoje pytanie, że słuchaj, naprawdę y, dla mnie, poza tym słuchaj, jeszcze wiesz co, powiem ci, że dla mnie, człowieka, który, no sam powiedziałeś przed chwilą, y, jaką drogę przeszedł, prawda?
Oczywiście.
Słuchaj, to dla mnie nie jest ważne, jakim samochodem jadę, bo o priorytetach, priorytetach powiedziałem, ja nie muszę się tak, tak, no, po prostu mówiąc, dowartościowywać czy podbudowywać samochodem. Ja jestem twórcą takiego kolejnego takiego powiedzenia, które jest rozszerzeniem takiej mądrości życiowej, że nie szata zdobi człowieka. Ja to rozszerzyłem. Nie szata i nie samochód zdobią człowieka. I to dedykuję do wszystkich tych, którzy muszą jakoś tak ozdobić się trochę samochodem. Ja nie muszę.
Maciek, A czy było takie auto, które ciebie zawiodło? Chorowałeś na jakiś samochód, musiałeś koniecznie się przejechać albo nawet kupić. Wsiadłeś i stwierdziłeś, no nie, to nie to. Było coś takiego?
No nawet nie, słuchaj, bo ja nie, nie, Krystian, naprawdę, uwierz mi, nie, nie, kochany, bo ja jestem człowiekiem, który, no ja jestem takim trochę może minimalistą, słuchaj, ja jestem człowiekiem, który na, no to, to mi pomogło w rajdach, który po prostu mm, potrafi zaakceptować każdą sytuację, w jakiej się znajduje, słuchaj.
Nie. Pogodny człowiek wsiada i się cieszy.
Ty, no słuchaj, chłopie, no jedziemy bokiem do przodu, jedziemy kołami do góry do przodu, rozumiesz? Dachujemy i ja zatrzymujemy się, wysiadam z samochodu, otrzepuję się, nie ma problemu. No po prostu słuchaj, to jest wpisane w ten sport na przykład, rozumiesz? No i nie mam pretensji do kierowcy, nie mam pretensji do samochodu, po prostu cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło. Przełóżmy to na te, na te samochody, na to, słuchaj, nie ma znaczenia, jakim samochodem jadę. Pamiętaj, no samochód, już ci powiedziałem, czym ma być na przykład dla mnie konkretnie.
Maciek, tak troszkę podsumowując naszą całą rozmowę, ale szczególnie tą końcówkę, to właśnie ty byłeś jedną z tych osób, która, gdy ja byłem dzieckiem, to pobudzała u mnie te motoryzacyjne marzenia, nie tylko wtedy, kiedy śledziłem twoją rywalizację w aucie rajdowym, ale również wtedy, kiedy oglądałem Automaniaka. Maciek, bardzo ci dziękuję za to, że znalazłeś chwilę, żeby ze mną porozmawiać, bo to była naprawdę fantastyczna rozmowa.
No bardzo ci dziękuję, naprawdę. No i, i cieszę się, że e, takie dobre świadectwo mi wystawiłeś, że taka, taka miła dla ciebie e, rozmowa, niekłopotliwa.
No, zawsze ciebie podziwiałem i zawsze ciebie podziwiam.
Czyli reasumując, czyli... <laughs> Dziękuję ci bardzo. Czyli Krystian, można powiedzieć, że jestem takim rozmówcą, tak jak człowiekiem, to i rozmówcą niekłopotliwym.
Idealnym rozmówcą.
<laughs> Dzięki bardzo, dzięki.
<laughs> Maciek, u mnie za kurs turbotaryfą się nie płaci i ode mnie z turbotaryfy nie wychodzi się z pustymi rękoma. Mam dla ciebie prezent, jak mógłbyś otworzyć i zobaczyć, co tam jest.
No to teraz tak, ja jestem zajęty, proszę Państwa, otwieraniem prezentu od Krystiana Plato. No i w związku z tym musi jechać gość na talent, prawda? Bo tak się mówi, jak, jak pilot nic nie mówi, to kierowca wtedy jedzie na talent. Czasami się zdarza, jak gdzieś tam zapomni notatek, gdzieś coś tam pomyli kartki, to mówi tak do kierowcy, jedź na talent.
<laughs> Na czuja. No i co tam jest?
No proszę bardzo, słuchajcie, no turbo gość, no, no więc słuchajcie, no wspaniały pomysł, bo wyobraźcie sobie, że tak, no turbo taksi, turbo taryfa, przepraszam, turbo taryfa i turbo, a w turbo taryfie turbo gość, czyli Maciek Wisławski ze Skierniewic.
I co tam jest napisane? Co jest napisane? Jeszcze raz, jeszcze raz, co tam jest napisane? Turbotaryfa. Właśnie, Maciek, bo jesteś turbogościem i jeszcze raz bardzo ci dziękuję za całą rozmowę.
Wszystkim szerokiej drogi.